Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie chciałbym Wam podziękować za liczne subskrypcje, łapki w górę oraz komentarze. No i tak jak mówiłem, spośród jednego komentarza, który skomentował Base w poprzednim odcinku, wybierzemy sobie teraz jedną osobę. Muszę to zrobić w taki sposób, wiecie, ram pam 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 rachu ciachu i zatrzymałem się tutaj na Base i Heja, także kryptomarzenia wygrałaś $50. Jeżeli chcecie również wziąć udział w kolejnych konkursach, to komentujcie, dajcie znać, czy chcecie więcej takich konkursów i będziemy je robić pod odcinkiem. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. No i przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka, a będzie on trochę inny niż zawsze, bo poruszymy sobie, czy na rynku kryptowalut w tym momencie nie jesteśmy przebodźcowani. I ja jako kanał, który trochę nagrywam newsy, trochę nagrywam update z rynku kryptowalut, a trochę nagrywam wam moje spojrzenie, chcę zwrócić uwagę na to, że uważam, że w tym momencie na rynku kryptowalut się za dużo dzieje i ciężko, ciężko jest się połapać. Dobra, ale przejdźmy sobie dalej, odpalę sobie tylko Crypto Bubbles i będę więcej gadał na razie w tym odcinku. Ale przede wszystkim moim zdaniem w tym momencie na rynku kryptowalut jest za dużo newsów, za dużo rzeczy się dzieje. Jakby ceny nie rosną, ani nie spadają, a newsów, które się pojawiają, informacji, które my musimy, no jakby my przyswajamy, jest w tym momencie strasznie dużo. I spójrzcie sobie na to, że niedawno było, wczoraj? Tak, wczoraj było wystąpienie Powella. Ja byłem, nie ukrywam, przez 2 dni offline. Miałem urodziny dziewczyny, wyjechałem gdzieś tam, nieważne. I ja wam powiem, że ja po 2 dniach kompletnie nie wiem, co się dzieje na rynku kryptowalut. Jest tyle rzeczy, które się po prostu podziały, które się zmieniły, że to jest masakra. No i teraz pytanie, czy warto to wszystko śledzić, bo nie ukrywam, że zawsze staram się być w miarę na bieżąco z rynkiem krypto. Czytam newsy, przeglądam tego Twittera, <laughs> oglądam innego YouTube'a również, a wejdziemy sobie tak realnie. Wiem, że trochę tu robię swoje zaprzeczenie, bo trochę chcę wam dać taką radę, żebyście nie oglądali i nie scrollowali tyle Twittera, no a przecież sam to dla was nawet robię, także to też jest moja praca, ale chcę tutaj dać takie szczere spojrzenie, że uważam, że w tym momencie jesteśmy wszyscy przebodźcowani, za dużo czasu większość inwestorów spędza na Twitterze w czytaniu tych wszystkich dram, tego co się dzieje, no bo zobaczcie na to. Ostatnio coraz więcej World Liberty, czyli projekt Donalda Trumpa, cały czas skupuje, skupuje, skupuje. No i wszystkie portale informacyjne podają to jako super newsy, ja już tego nie podaję, że po prostu no, Trump skupuje dosłownie kryptowaluty. No ale szczerze, czy nam to coś zmienia? Czy to, że Trump kupi kolejne 5000 Ethereum, wpływa wam na jakąś informację, czy coś wam zmienia? Jakby wnioski, jakie można wyciągnąć z tego, no to, że Trump jest byczy na Ethereum, na kryptowaluty. Trzeba sobie przyznać, że to jest dalej mały procent pewnie jego portfela, więc trzeba z tym uważać. No i jest również na parę innych kryptowalut, które rzeczywiście to jest fajne, dowiedzieć się, jakie kryptowaluty inne trzyma.
Ale cała reszta jest trochę taka, wiecie, no niepotrzebna, nie? Fajnie jest wiedzieć, że trzyma Ethereum, Linka, Ondo, Aave, Bitcoina i Ethera. Bardziej tutaj te mniejsze kryptowaluty są ciekawsze pod tym względem. Ale czy coś jeszcze warto wiedzieć, że on kupuje, dopóki nie sprzedaje, czy coś? Nas to chyba nie interesuje, nie? I po prostu no ja uważam, że trochę za bardzo. Ostatnio mieliśmy całą tą aferę z DeepSeek. Wyszła nowa aplikacja do AI, która obaliła cały rynek AI w minutę. No i tych informacji była masa przecież, no nagle wszyscy zaczęli rozrabiać tą apkę, jak ona działa, czy to jest zagrożenie z Chin, jak to będzie wpływać i tak dalej. Minęły 3 dni od tego newsa, może 4. No i szczerze, czy coś się zmieniło? Tao odbiło, Tao, wiecie, rynek kryptowalut spadł, AI spadło, a znowu potem się okazało, że takie Tao zalicza bardzo mocny comeback i jest szansa, że znowu się zrobi nam trend AI, nie? W tym momencie. Także no pomimo takiego spadku, takiego złego newsa, no to nagle wszystko wraca do normy i jest spoko, więc jeżeli ktoś od tego 27 do 28 grudnia słuchał i wczytywał się w tego newsa o tym, co się stało, no to szczerze albo stracił czas, albo wpłynęło to na jego decyzje inwestycyjne i prawdopodobnie jest stratny, tak? Bo dostaliśmy informację, że AI to jest słabe w tym momencie, że to, co robią inne firmy jak Nvidia, jak właśnie Tao, no w sensie Tao tam niby brzmiało dobrze, ale jakby wpłynęło to źle na kapitalizację, że to wszystko jest złe i tak dalej, że Chiny potrafią lepiej i to jest przewartościowane. Po czym wiecie, no minął tydzień, parę dni i rynek odbił, nie? I teraz pytanie zadajmy sobie, czy wam szczerze ta informacja była potrzebna o tym, że w Chinach wydali nową aplikację, która coś tam ośmiesza rynek krypto, czy w ogóle całego czata GPT, nie? I to samo na przykład, zobaczcie, potem wchodzicie na takiego Twittera, czytacie posta Rafała Zaorskiego Mantra, czyli OM Easy Short, a Mantra wtedy była po $4 i żeby to shortować, że to gówno, ja się zgodzę, już wtedy się zgadzałem 9 stycznia, że jakby chain Mantra, no nic się tam nie dzieje i warto na to zwrócić sobie uwagę, że po prostu ja bym tutaj to shortował. W sensie, czy ja bym to shortował? Ja bym nie shortował, ale jakby zgodzę się z tym, że jest to chain martwy, tak? I dosłownie nie minęło ile? 2 tygodnie i zobaczcie, że ten token dzisiaj wypompował, nic się na tym chainie nie dzieje dalej, ale mamy tutaj pompę z 4 dolarów na prawie 6 dolarów, nie? I teraz pytanie, jeżeli ktoś go słuchał, to wtedy wchodził w shorty, może ktoś chciał sprzedać ze spota, jeżeli trzymał. W tym momencie widzicie znowu manipulację rynkiem, bo jak dla mnie to, co się stało na wykresie, to jest całkowita manipulacja. I ja uważam, że ten chain naprawdę się tam nic nie dzieje i uważam, że to jest typowa manipulacja rynkiem, wywiezienie właśnie shortujących, ale teraz, wiecie, mantra łapie cię FOMO i ktoś może powiedzieć, kurde, w sumie, nie wiem, no za tym blockchainem stoi <clears throat> ten, ten i ten, może nowe Sui, może nowa Solana, wchodzę, będzie po 10 dolarów, nie? Rozumiecie, jakby za dużo informacji. Dzisiaj swojego coina wydał Ryan Garcia, znany gościu z MMA. No i tutaj już jest market cap 200 milionów w godzinę. Z drugiej strony, wiecie, znowu nie wiadomo, czy to jest na 100% jego token, czy to nie jest jakiś scam, czy ktoś mu się na konto nie włamał. No i gonimy króliczka, tak? Gonimy króliczka, że tutaj Ryan wydaje swojego coina. Oficjalnie wydał swoją kryptowalutę i wiele osób się pakuje, traci swoje solany. Potem skończy się to trochę jak zawsze. No i właśnie, bo do tego prawdziwego inside info, jak kupić Trumpa o godzinie 4 w nocy, gdy on wyszedł czasu polskiego, to mało kto miał dostęp, a gdy już potem czytacie o tym na Twitterze, to już może nie być tak dobrze, bo wchodzicie na Twittera i nagle sugerujecie się osobami, które mówiły, że Donald Trump już ma kapitalizację taką i taką, jest po 10 dolarów, nie kupujcie. Po czym się okazało, no, że z 10 dolarów to wybiło 70, nie? A przy 50 sobie mogłeś pomyśleć, drogi widzu, kurde, to jest jednak coin Donalda Trumpa, nie? Prezydenta Stanów Zjednoczonych, no to może Trump to w ogóle będzie po 1000 dolarów, nie? Bo to też ma sens. Jakby każda ta z tych teorii miałaby sens i po prostu, wiecie, czytacie to, czytamy to wszystko, oglądamy to i strasznie to niszczy nasze przewartościowanie, nie? Jakby to, co się dzieje. No fajny news, że na Linei pojawiły się pre-market na te tokeny, na Lineę. No i to jest, wiesz, prosta informacja, którą się dowiadujecie. Muszę mówić albo wiesz, albo dowiadujecie. I tyle. Jeżeli działałeś pod airdropa Linea, daj znać w ogóle w komentarzu. Ja nie działałem za bardzo. Kiedyś nagrywałem jakiś poradnik, coś ten, ale wykonałem tam mało transakcji. Uważam, że to będzie wielki scam. Ale no to taki news jest ci potrzebny, ale w sumie no co ci da śledzenie w tym momencie premarketu, patrzenie na tą cenę. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie, nie? Będzie airdrop claim, wejdziesz na stronę, sklejmujesz tokeny, nie będzie to nie będzie, nie? I wydaje mi się, że jakby chcę, żeby przekaz tego odcinka płynął taki, że zastanów się, kogo śledzisz na Twitterze, co oglądasz, jakie newsy czytasz i czy po prostu nie dajesz za dużo, nie poświęcasz za dużo czasu na dowiadywanie się informacji, które szczerze przy inwestowaniu są ci kompletnie, kompletnie niepotrzebne. Chcę, żeby to płynął taki wydźwięk z tego odcinka. Oczywiście zrobicie co chcecie. To by było w tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Pozdro!